Inaczej, wyszło mi z głowy. Ale wiemy, o kogo chodzi.
Początki Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu sięgają okresu świąt wielkanocnych, kiedy to zwołane zostało walne zebranie ludności wsi Makówiec. Na tymże zebraniu powołano naszą jednostkę do walki z niszczycielską siłą ognia oraz wybrano zarząd. Pierwszym prezesem został druh Bronisław Papierski, wiceprezesem druh Władysław Szablewski, natomiast naczelnikiem druh Stanisław Janisz. W celu jak najszybszego rozwoju jednostki członkowie zaczęli opłacać składki, a także organizować zbiórki ćwiczebne. Dzięki aktywności zarządu w pozyskiwaniu funduszy w dość szybkim czasie udało nam się wyposażyć strażaków w podstawowy sprzęt, który został zakupiony w Warszawie. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzydziestym pierwszym jednostka została wyposażona w sikawkę ręczną i beczkowóz. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym zaczęto czynić starania w kierunku pobudowania własnej remizy, gdyż do tej pory sprzęt znajdował się u poszczególnych członków O S P. Dzięki miejscowej ludności dwa lata później wyprodukowano cegły. Niestety w czasie wojny materiały zostały wywiezione. Po wybuchu wojny Niemcy odsunęli Polaków od zarządzania jednostką. Lata okupacji tragicznie wpisały się w naszą historię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zamordowani zostali druhowie Saturnin Gabryszewski i Leon Olkowski wraz z dwiema innymi osobami. Dla uczczenia ich pamięci w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym wzniesiono tuż za szkołą obelisk. W tym momencie proszę delegację o złożenie kwiatów przy obelisku. Po zakończeniu wojny prezesem został druh Edmund Lisiecki, natomiast naczelnikiem druh Adam Naklicki. Strażacy postanowili kontynuować myśl budowy remizy i tak w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym czterdziestym dziewiątym stanęły mury budynku, który służy nam do dziś. Rozwija-, rozwijała się również działalność bojowa, o czym świadczy pozyskiwanie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym nowej motopompy. Lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem były jednym z bardziej stabilnych okresów w historii jednostki. W latach tych druhowie otrzymali syrenę ręczną, następnie elektryczną, modernizowali remizę, organizowali imprezy kulturalno-rozrywkowe. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zorganizowane zostały obchody pięćdziesięciolecia powstania O S P Makówiec. Podczas uroczystości jednostka została odznaczona złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Wtedy również otrzymaliśmy nową motopompę, węże i drabinę. Ważnym wydarzeniem w działalności O S P Makówiec był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, kiedy to otrzymaliśmy samochód marki Żuk służący nam do dziś.
Obecnie dzięki zaangażowaniu młodzieży rozwijamy się w różnych dziedzinach działalności strażaków ochotników. Udało nam się w ubiegłym roku zarejestrować w Krajowym Rejestrze Sądowym. Posiadamy jedyne w gminie młodzieżowe drużyny pożarnicze oraz kobiecą drużynę pożarniczą. Prowadzimy stronę internetową. Systematycznie poprawiamy naszą gotowość operacyjną poprzez udział w kursach, szkoleniach oraz zawodach różnego szczebla. Dwukrotnie reprezentowaliśmy powiat lipnowski w wojewódzkim turnieju piłki halowej drużyn O S P w Gąsowie, za każdym razem zdobywając puchary Fair Play. Coraz lepiej układa się współpraca z Urzędem Gminy Chrostkowo i Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Lipnie, a także ze Starostwem Powiatowym w Lipnie, o czym świadczy objęcie przez pana starostę patronatu nad dzisiejszymi obchodami. Chcąc w dodatkowy sposób uczcić nasz jubileusz dzięki wsparciu sponsorów, wydaliśmy kalendarz, co spotkało się z bardzo ciepłym przyjęciem tych, którzy go otrzymali. Obecnie jednostka nasza liczy sześćdziesięciu dziewięciu członków, w tym ośmiu honorowych i dwudziestu młodej drużyny pożarniczej. Dziękuję.
Poczet sztandarowy, baczność! Do ślubowania młodzieżowych drużyn pożarniczych, marsz! Drużyny młodzieżowe do ślubowania, wystąp! Wyznaczone roty do ślubowania na sztandar, wystąp! Baczność! Do ślubowania!
Ślubuję ze wszystkich sił
Ślubuję ze wszystkich sił
służyć naszej Ojczyźnie Rzeczpospolitej Polskiej
służyć naszej Ojczyźnie Rzeczpospolitej Polskiej
ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej,
ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej,
przyczyniać się do ochrony życia i mienia jej obywateli
przyczyniać się do ochrony życia i mienia jej obywateli
oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego
oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego
przed pożarami i innymi klęskami żywiołowymi.
przed pożarami i innymi klęskami żywiołowymi.
Ślubuję przestrzegać postanowień Statutu O S P
Ślubuję przestrzegać postanowień Statutu O S P
i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Pogłębiać wiedzę pożarniczą
Pogłębiać wiedzę pożarniczą
Postępować uczciwie,
Postępować uczciwie,
wykonywać sumiennie polecenia przełożonych
wykonywać sumiennie polecenia przełożonych
i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej.
i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej.
Po ślubowaniu. Roty do szeregu, marsz! Drużyny młodzieżowe do szyku, marsz! Pododdziały baczność, pododdziały na prawo, patrz! Poczet sztandarowy baczność, do szyku, marsz! Pododdziały baczność, pododdziały spocznij. Pododdziały baczność. Starszy kapitan Pydrych odczytać wyciągi z postanowień o nadaniu odznaczeń.
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, Prezydium Zarządu Głównego nadało złoty medal za zasługi dla pożarnictwa Ochotniczej Straży Pożarnej w Makówcu. Podpisał prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Waldemar Pawlak.
Pododdziały na prawo, patrz! Poczet sztandarowy baczność. Do dekoracji złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa, marsz!
O wręczenie odznaczenia proszę druha Wojciecha Kulińskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz brygadiera Krzysztofa Michałowskiego, zastępcę Kujawsko-Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
Prezydium Zarządu Powiatowego dekoruje Waszą jednostkę Złotym odznakiem, złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
Pododdziały baczność!
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Prezy- uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został Chojnicki Marian, syn Krystiana, Wiśniewski Józef, syn Zygmunta, Malanowski Eugeniusz, syn Tomasza, Gajewski Jan, syn Józefa, Lisowski Jan, syn Jana. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Zdzisław Dąbrowski.
Odznaczeni przed front szyku marsz! Pododdziały spocznij!
Odznaczeń proszę druha Wojciecha Kulińskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz brygadiera Krzysztofa Michałowskiego, zastępcę Kujawsko-Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
Sprawa. Nie, Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruje druha złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Serdeczne gratulacje.
Gratuluję i życzymy dalszych sukcesów.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Serdeczne gratulacje.
Serdecznie gratuluję. Życzę sukcesów.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Serdeczne gratulacje.
Gratuluję.
Odznaczeni do szyku, marsz!
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został Sobecki Piotr, syn Ryszarda, Okoński Krzysztof, syn Romana, Wiśniewski Kazimierz, syn Zygmunta, Cackowski Władysław, syn Zenona. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Zdzisław Dąbrowski.
Odznaczeni przed front szyku, marsz!
Proszę druha Wojciecha Kulińskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz brygadiera Krzysztofa Michałowskiego, zastępcy Kujawsko-Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa.
Serdecznie gratuluję. Witam
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa i serdecznie
Serdecznie gratuluję. Witam
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa i serdecznie gratuluję.
Serdecznie gratuluję.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego dekoruję druha srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa i serdecznie gratuluję.
Witam.
Odznaczeni do szyku, marsz!
Baczność!
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został Błaszkiewicz Grzegorz, syn Kazimierza, Gajewski Paweł, syn Jana. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Zdzisław Dąbrowski.
Odznaczeni przed front szyku marsz!
Proszę druha Wojciecha Kulińskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz brygadiera Krzysztofa Michałowskiego, zastępcę Kujawsko-Pomorskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.
Odznaczony do szyku marsz!
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego odznaką Strażak Wzorowy odznaczony został Kępczyński Grzegorz, syn Zbigniewa, Chojnicki Patryk, syn Mariana, Lisowski Radosław, syn Jana, Grzywiński Michał, syn Stanisława, Lisiecki Wojciech, syn Leszka, Sobecki Arkadiusz, syn Ryszarda, Lisowski Daniel, syn Jana. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Lipnie Wojciech Kuliński.
Odznaczeni przed front szyku marsz! Pododdziały spocznij!
Wojciecha Kulińskiego, prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz starszego kapitana Janusza Krasuckiego, zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Lipnie.
Serdecznie gratuluję. Dziękuję za włożoną służbę. Zarządu Powiatowego Dziękuję zarządu Powiatowego. Dziękuję za włożoną służbę i wszystkiego. Gratuluję. Dziękuję.
Odznaczeni do szyku. Marsz! Baczność!
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Gminnego brązową odznaką Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza odznaczony został Gajda, jo Gajda Joanna, córka Kazimierza, Gajda Lidia, córka Kazimierza, Gołębiewska Dominika, córka Pawła, Gołębiewska Weronika, córka Pawła, Jaszewska Ewelina, córka Andrzeja, Jeziorska Kamila, córka Ryszarda, Kaliszewska Sylwia, córka Mariana, Plewa Natalia, córka Stanisława, Wrzesińska Daria, córka Wojciecha, Wrzesińska, przepraszam, Wrześniewska Weronika, córka Wojciecha, Chojnicki Marian, Marcin, syn Mariana, Czarnecki Łukasz, syn Marcina, Gajda Tomasz, syn Kazimierza, Jeziorski Bartosz, syn Ryszarda, Pakulski Damian, syn Andrzeja, Plewa Dawid, syn Stanisława, Radke Krystian, syn Mariusza, Radke Szymon, syn Jarosława, Wiśniewski Przemysław, syn Kazimierza, Wiśniewski Radosław, syn Kazimierza. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Elżbieta Mazanowska.
Odznaczeni przed front szyku, marsz pododdziały, spocznij.
No, gratuluję, żebyście wyrosli na dzielne strażacy. Również gratuluję, żebyście wyrosli na dzielnych strażaków. Również gratuluję, żebyście wyrosli na dzielne strażacy. No, również gratuluję, żebyście wyrosli na dzielnych strażaków. Gratuluję, żebyście wyrosli na dzielnych strażaków. Gratuluję, żebyście wyrosli na dzielnych strażaków. Gratuluję, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję Ci, życzę Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję Ci, życzę Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. No. Gratuluję Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Również gratuluję, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Również gratuluję Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Również gratuluję Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję Ci, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Gratuluję, żebyś wyrosł na dzielnego strażaka. Również gratuluję Ci, żebyś był dzielny strażak. Dobra, idź.
Odznaczeni do szyku, marsz!
Głosu proszę druha Wojciecha Kulińskiego, członka Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku O S P R P.
Szanowny księże proboszczu, panie starosto, panie komendancie, szanowni państwo. Z okazji tak wspaniałego jubileuszu osiemdziesięciolecia powstania jednostki O S P w Makówcu w imieniu Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, jak i w imieniu własnym pragnę złożyć na wasze ręce serdeczne gratulacje i życzenia oraz podziękowania za ofiarność i trud ponoszony w wypełnianiu waszych strażackich obowiązków. Serdecznie dziękuję za wykonywanie pełne, za wykazywanie pełnej gotowości i zdecydowanej postawy w akcjach ratujących życie, zdrowie i mienie społeczności miejscowości Makówiec, jak i całej gminy Chrostkowo. Pragnę podziękować druhom weteranom, którzy przyczynili się do utworzenia i zorganizowania tej jednostki. Pragnę podziękować również rodzinom strażaków za ich cierpliwość i wyrozumiałość dla waszej społecznej działalności. Wam, drodzy druhowie, życzę, abyście nie gasili ducha w żadnej społecznej potrzebie, szanowali dorobek swoich poprzedników i w, każ- i w każdej chwili byli gotowi do niesienia pomocy bliźniemu. Z całego serca chcę pogratulować wszystkim odznaczonym i wyróżnionym. Życzę, abyście cieszyli się zdrowiem, zaufaniem i życzliwością całego społeczeństwa. Życzę wam wszystkiego najlepszego w życiu osobistym i zawodowym. Dziękuję bardzo i życzę, aby tej energii, którą dotychczas, którą dotychczas przejawialiście, starczyło wam na co najmniej następne osiemdziesiąt lat. Yy, dlatego, że dzisiaj występuję w podwójnej roli, również życzenia i upominek chciałbym przekazać na ręce pana prezesa w imieniu pana prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Zdzisława Dąbrowskiego. Również w jego imieniu życzę wam, druhowie, wszystkiego najlepszego.